I wanna sink my teeth into all of you, all of you. If only I could make you see how sweet this could be, how sweet this could be. Yeah! To never rise again. Yeah!
Witam wszystkich, to jest Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z Battlefielda trzeciego. Tym razem jest to Team Deathmatch na mapie... Hello? Wow, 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 wow. Na jakiej mapie? Mapie już nie pamiętam. Nazwy, jest tych map tak dużo. No ale cóż. Aktualnie gram, gram, to nie tylko ja oczywiście, inni tak samo. Gramy z osobami, które, które dopiero tak naprawdę zaczęły swoją przygodę z Battlefieldem trzecim. I osobiście jest to mniej więcej mięso armatnie. Co tutaj się wyprawia, przynajmniej ja ostatnio miałem, że K D R to jest powyżej powiedzmy czterech. Oczywiście B F jeszcze jest za darmo do trzeciego czerwca, więc jeżeli komuś zależy, to radzę się pośpieszyć. Dobra, ziomuś mnie nawet nie widział. Zróbmy tutaj plecki komuś. Niestety jest to normal, ja za normalem nie przepadam. Ale cóż, muszę, muszę jakoś przeżyć, tak? Tam na górze jest jakiś ziomuś. Dobra. Prowadzimy osiem do dwunastu, to, to się nazywa prowadzenie. Jakoś tak nie sądzę. Wow, po plecach dostawałem, okej. Jaki wynik? cztery do zera, sześć jeden nasz kolega po przeciwnej stronie. No cóż, aktualnie jest naprawdę duży wysyp nobów. Bo jednak te osoby mają pierwszy, pierwszy level, tak? Ja już mam ten, powiedzmy, setny. Mam większe doświad-, doświadczenie, bądź, bądź to bądź. Wow, tam jest trzech ziomków. Aha, dobra. No cóż, <laughs> tego się nie spodziewałem, że jeszcze mi tutaj czwarty wyleci. Gdzie ja jestem, gdzie jestem? Tutaj jestem, dobra. To trzeba ich jakoś z flanki zajść, albo... Albo coś takiego. Oczywiście, oczywiście, jeżeli jest to możliwe. Dobra, ja tam dokładnie nie widzę, że gdzieś on siedzi, więc lepiej go na chwilę z-, obecną zostawię. Wow, wow, tam jeszcze trzeci. Podniosłem cię, ziomuś, weź go zabij. Dobra, chyba nie zdążył tak czy siak.
Chciałbym coś nagrać także dla was z mapy dla sześćdziesięciu czterech graczy, ale niestety mój procek nie wyrabia i nie pozostaje mi nic innego jak ulepszyć tego peceta. To jest gdzieś ziomuś jakiś. Tu też, what the fuck? Niech ci się nie marzy, nie śni, że tu tutaj postawisz ten znacznik, ziomuś. Ajajaj. No cóż, taka nie, a nie inna sytuacja. Dobra, musimy to jakoś wygrać, panowie. Sprężcie swoje dupy i do przodu, bo przegrywamy to dwa razy więcej. What the fuck? Boże, z kim ja gram w takim wypadku? Z kim ja gram? Dobra, żegnamy pana generała. Dobra, ciebie też żegnamy, tam jeszcze jest jeden ziomuś jakiś. Ło, tam jeszcze jest snajper. Wow. Dobra, trzeba się ruszać, nie można stać w miejscu, jakaś cipa. Tak to tym bardziej mnie zabiją. No nie, oczywiście go nie zabiłem, no bo jak żeby było inaczej. Wow, jaki teleport. He. Na szczęście nic ci to nie dało. Dobra, amunicja mi się za chwilę skończy. Dobra. Kurde, boję się wyjść z tego budynku, bo jak wyjdę, to na pewno dostanę w pipę. Taki będzie finał, dobra, biegnę. Ajajaj, ledwo, bo ledwo przeżyłem. Osłaniajcie mi plecy, jak możecie. Koledzy. Osłaniajcie mi plecy. Dobra, leżysz i kwiczysz. Ja się powstaje pytanie, na jakiej platformie gram. Jest to P C, jest to P C. Nie gram na żadnym Xboxie czy, czy innej konsoli. Tylko po prostu na P C-cie. A, <laughs> ale zjebałem, no come on. Dobra, mam siedemnaście cztery, przynajmniej jeden plus. I oczywiście nagram jeszcze kilka, mm, kilka, kilka, kilka team deathmatchów yy, dla was. Nie wiem, być może jakoś wrzucać codziennie będę teraz B F A. Bo naprawdę, je-, jeżeli jest tak dużo osób jak teraz, y, to mam mega dużą ochotę pograć w tą grę. Bo tak to musiałem zawsze szukać.
Mm, czy, czy, czy na jaki serwera... Musiałem zacząć szukać fajnych serwerów, tak? A ja amunicja mi się skoczyła, no genialnie, nawet nie zauważyłem. I tak jak wam powiedziałem przed chwilą, tak jak mówiłem, że musiałem zacząć szukać jakichś serwerów, żeby było naprawdę dość ciekawie ludzi, a teraz nie. Teraz jest problem dostać się do serwera, oczywiście z dodatkiem nie mam problemu. Odejdźcie, nie blokujcie. A że cipy się boicie. No oczywiście teraz jest problem dostać się właśnie do serwera, do jedne, serwera z podstawki. Oczywiście go nie zabiję niestety. A, wydawało mi się, że tam snajper do mnie celuje. Och, come on, dude. Nie rób mi takich rzeczy, co ty mi robisz? Dlaczego tutaj się odradzamy? Stanowczo za daleko od pola walki, bitwy. No cóż, mamy, że... No to już przegraliśmy jak nic, mam, że... mam nadzieję, że dalej pójdzie... O, ho, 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 ho! Boże! No patrz, on tylko kusa i zabija nas wszystkich. No cóż, bywa i tak, ale... Ludzie, postarajcie się, on tam kampi, nic więcej nie potrafi, ziomuś. Dobra, dostałeś headshota, headshota. Dobra, kolejny. To nie możemy stracić tych pięciu. What the fuck? <laughs> A, nie wiedziałem, w kogo strzelać, szczerze powiedziawszy. Jeszcze trzech stracimy i po nas. Nie możemy tego tak łatwo, do tego tak łatwo dopuścić. Nie, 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 jeszcze jeden. Ja go podniosę, ja go podniosę. No, zdążyłem, a to nic. Dobra, dziecka, więc to by było na tyle. Mamy, żeby komentarz, jak ten gameplay wam się podoba. Oczywiście standardowo zapraszam do komentarzy, subskrypcji i ocen. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!